Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj mamy środę, dwudziesty drugi dzień marca. Z tej strony Łukasz, FibonacciTeamSchool, Ropa W T I, interwał H jeden. Mierzymy cały ostatni swing wzrostowy, yy, sprawdzamy położenie ceny i widzimy, że tworzy nam się coś na kształt układu harmonicznego wewnętrznego. Tak naprawdę interesują nas dwa konkretne mierzenia, dwa konkretne poziomy, siedem osiem sześć, a także osiem osiem sześć, czyli potencjalne zakończenie układu harmonicznego, no albo układ Leonarda, albo układ nietoperza, w zależności od tego, gdzie rynek wyhamuje, gdzie się pojawią pierwsze oznaki popytu. Zaznaczamy te poziomy, dlatego że one są z technicznego i geometrycznego punktu widzenia po prostu ważne. A więc najbliższe wsparcia na ropie W T I okolice czterdzieści siedem sześćdziesiąt cztery, czterdzieści siedem trzydzieści osiem. Jeżeli sobie wykres nieco powiększymy i chcemy dokonać projekcji tej fali, a można zrobić to również na tym poprzednim ujęciu, to widzimy, że dodatkowym potwierdzeniem jest tak zwane mierzenie alternatywne. Czym jest mierzenie alternatywne w moim odczuciu? To jest mierzenie F S sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli projekcja nie jeden do jeden, a wydłużenie fali C D o sześćdziesiąt jeden i osiem. Często jest to dodatkowe potwierdzenie w momencie, jeżeli ja widzę, że geometria jeden do jeden jest złamana, a tutaj była złamana dokładnie dwudziestego pierwszego godzinie dziewiętnastej, o godzinie osiemnastej było wybicie, rynek spada niżej, więc dla mnie kolejnym ważnym wsparciem jest to mierzenie F S sto. Kiedy go używamy? Używamy go w kontekście, y, układów harmonicznych. Jeżeli pojawi nam się klaster, bo zwróćcie uwagę, że tutaj jest nic innego jak klaster mierzenia F S sto, a także osiem osiem sześć, wtedy tego typu poziom biorę pod uwagę. Więc tutaj na pewno będę obserwował reakcję ceny w tej strefie tak naprawdę i tę strefę możemy zaznaczyć kolorem, e, kolorem zielonym. To jest strefa popytowa znajdująca się pomiędzy poziomami siedem osiem sześć, osiem osiem sześć, a więc pomiędzy punktem D albo jednego, albo drugiego układu harmonicznego. Powtarzam jeszcze raz tę strefę, dlatego że ona jest ważna. czterdzieści siedem sześćdziesiąt trzy, czterdzieści siedem trzydzieści osiem.